Enchantment. Za dużo liści. Felicity i Flik będą zachwycone naszą zupą z marchewki i kremem marchewkowym na deser. Mniam, mm, niem, niem, niem. Spójrz! O nie! Gdzie się podziały wszystkie nasze marchewki? Zanim urosną nowe, miną tygodnie. O, to co my zrobimy? Sama nie wiem, Twist. Flik, co zrobimy z tymi wszystkimi liśćmi? No już, Możemy się nimi pobawić. <laughs> Wesoła zabawa, ale jednak musimy uprzątnąć te liście. Felicity, flick, musimy odwołać dzisiejszą kolację. Chyba ten dzień nie jest szczęśliwy dla żadnej z nas. Huh? Co to znaczy? Nie wiemy, co zrobić z tą stertą liści. <laughs> Mam fantastyczne rozwiązanie obu naszych problemów. Ściółka! <laughs> W ciepłych, wilgotnych liściach wszystko lepiej rośnie. Ale minie kilka dni, zanim nasiona wykiełkują. Obawiam się, że nie mamy nic na kolację. Przykro mi, że was zawiodłam. Biedna Bri. A może odrobinka czaru? A! Czemu na to nie wpadłam? Czary na pewno poprawią jej humor. Wyście naprawdę zdziałały cuda! Nie sądziłam, że warzywa tak szybko urosną. Smacznego! Głęboka katastrofa! Bardzo proszę! Dzięki! Uhu! Ale mamy szczęście! Opiekujemy się nad dopóki pingwinki nie wrócą z porocznych wyścigów dreptania w mroźnych skałach. Mm, marchewkowe! Moje ulubione! Czekaj! Miałyśmy produkować lody! Nie je zjadać! Przepraszam. Dobrze, że zbudowałam. Stop! Zniszczyłyśmy lodziarnię pingwinków. Hej! A turbo wiatro zamrażarka? Genialny pomysł! Maszyna ściąga mroźne powietrze prosto z mroźnych skał. Szybko! Schowajmy je w zamrażarce! I gotowe! Udało się! Zwycięstwo! Należy nam się nagroda, loda? Nie! Przyjrzyj się! Uwielbiam poranne spacery. Można tyle zobaczyć. Po pierwsze, ten lepszy. To było specjalnie. Pewnie, że zrobiłeś to specjalnie, sprint. O, jaka piękna roślinka. Piłem? Przyjrzyj się uważnie, a będziesz zaskoczony. <grystanie> a! <grystanie> listek kichnął. <grystanie> to nie listek. Przyjrzyj się uważnie. Tak, to motyle. Tak wiele możemy zobaczyć, jeśli na chwilkę zwolnimy. <grystanie> Wyścig! <śmienic> o o. A. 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 <śmienic> to było specjalnie. <śmienic> no pewnie, że specjalnie. <śmienic> <śmienic> Portret doskonały. Miałaś świetny pomysł, żeby namalować mnie w ruchu. Wyglądam bardziej przygodowo w ten sposób czy w ten? W ten sposób. A teraz nie ruszaj się. O! Ja. A, a. O, o, Wiem, co może podkreślić moją osobowość. Wow. Pamiętasz, jak nurkowałyśmy na rafę koralową? Aha, aha. Pływałyśmy godzinami. A miałyśmy mnóstwo piasku. O, I widziałyśmy tak wiele ryb. Duże, malutkie. Raz rzeczy nie, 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 nie. i pojechałyśmy w góry. Tam wspinałyśmy się i wspinałyśmy, a potem skoczyłyśmy ze spadochronem. O. Pamiętasz? Skoczyłyśmy ze skalistego szczytu, a widok był taki piękny. A. Czułyśmy się jak ptaki latające w chmurach. Była wspaniała przygoda. Albo... Wiesz co będzie lepsze? Może ucznictwo. Albo szermierka. O! Wiesz co może być jeszcze ciekawsze? Czekaj! Gotowe! O! Pokaż mi! Podoba mi się! Jest piękny! Taki jak ja! <laughs> tak! Kolorowy język. Świetnie! Już po zabiegu, panie Dzięciole, przyda się panu kilkudniowy odpoczynek. <grym> no, Sprint, pora zamykać. Co? A, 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 co się stało? O, e, nic takiego. Może być tak... E, Sprzątnął gabinet. A, dobrze. Nie chcę straszyć sprinta, ale żółty język nie jest normalny. Nosek, oczy, zęby, język... O niedobrze, nawet bardzo źle. Gotowe! Ups! Ale ze mnie gapa. Spójrz, letający spodek. Za co? Chyba mi się przywidziało. Możesz przynieść waciki? W Przypadku zielonego języka trzeba natychmiast leczyć. O nie! Jest coraz gorzej. Nie panikuj, póki język nie stanie się. <śmówi> Niebieski! Ojej. Lizaka? <śmówi> to dlatego twój język zmienia kolory. Aha, chyba! A ja tak się martwiłam. Myślałam, że jesteś chory. Bo chyba jestem. <śmówi> Za dużo lizaków, tak? <śmówi> Modny flap! Dzisiaj nasz butyk jest oficjalnie zamknięty. Więc zacznij się przygotowywać do swojego wieczornego koncertu. Hmm. A więc zaczynajmy. Hmm. Uh. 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 Um, może spróbuj jeszcze raz. Flap, czy ty masz tremę przed dzisiejszym występem? Mm -hmm. Każdy ma czasem tremę przed występami. Nawet ja. A wiesz, co się dzieje, kiedy ja mam tremę? Mm? La la, la! La la! la, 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 la. <ścoughs> mam pomysł! Nie ma to jak szykowny kostium, dzięki któremu będziesz bardziej pewny siebie. Czas na stylowe dodatki! Stylowe dodatki? Dodki do ciebie nie pasują. Ale mam jeszcze jeden pomysł do wypróbowania. Nie mądra, co ja sobie myślałam? Ha? Wyglądasz doskonale taki, jaki jesteś. Naprawdę? Aha, nie ma się czego obawiać. Tak? Piosenka od serca. Czas na drzemkę. O, przepiękna melodia. Zagram ją dla Kaper. Piosenkę, gram! Mm, a gdzie jest kaper? Tak uwielbiam wątka piękne wonie, róże i peonie! To miłość! I na perkusji też za... Słodycze, tam. słodycze, tak! I lubię też pokoju! Hej, Kaper, gdzieś ty była? Próbowałam się zdrzemnąć! Co powiedziałaś? Przepróbowałam się zdrzemnąć! Chcesz spać? Tak! O, przepraszam cię, nie wiedziałam! Zrobię wszystko, żebyś spała najsmaczniej na świecie. Zaśpiewam ci kołysankę. Kaper słodziutka. Tak cię kocham. O, tak. <small> <small> A -a! A -a!